Cześć! Jestem Ala i witam Was bardzo serdecznie na kanale Lubię Tworzyć. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w prosty i szybki sposób wykonać takie papierowe narcyzy, zwane potocznie żonkilami. Zanim jednak zabierzemy się do pracy, powiem Wam, jakie materiały będą nam potrzebne. Przydadzą nam się dwie kartki kwadratowe w kolorze jasnożółtym o wymiarach 8 cm na 8 cm. Kwadratowa kartka rysunkowa o wymiarach 9 cm na 9 cm w kolorze ciemnożółtym. Zielona kartka rysunkowa o wymiarach 7,5 cm na 21 cm. Klej w sztyfcie, patyczek do szaszłyków, nożyczki oraz ołówek. To by było na tyle, a teraz do dzieła. W pierwszej kolejności stworzymy płatki. Bierzemy karteczki jasnożółte, składamy je razem, zginamy po przekątnej, wyrównując zagięcia. Ponownie składamy. Bierzemy ołówek i będziemy rysować za chwilkę kształt płatków. Już za moment pokażę Wam, jak powinno to wyglądać. O, mniej więcej tak. Teraz chwytamy za nożyczki i wycinamy po narysowanym śladzie. Rozkładamy. Poprawiamy wszystkie zagięcia.
Teraz bierzemy do ręki klej w sztyfcie. Następnie na środek jednego z tych elementów nakładamy nieco kleju. Mocujemy drugi element. Odkładamy chwilowo na bok. Bierzemy kartkę ciemnożółtą, składamy ją na pół i za pomocą nożyczek tworzymy około 8 bądź 9 nacięć. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rozkładamy kartkę i nanosimy klej wzdłuż tutaj krawędzi. Scalamy obie połówki, po czym zwijamy kartkę i znowu nakładamy troszkę kleju na jedno z nacięć i łączymy z drugim nacięciem. Dociskamy i teraz rozpłaszczamy. Rozpłaszczamy, robimy to delikatnie, żeby niczego nie zniszczyć. Ok. Teraz ponownie bierzemy do ręki nożyczki i u nasady robimy nacięcia. Nie mogą być one za głębokie, żebyśmy przypadkiem nie zniszczyli tego elementu. Ok, gotowe. Teraz te nacięcia ostrożnie wkładamy do środka. Nakładamy na nie klej.
I fragment ten wkładamy w środkową część płatków. Możemy włożyć do środka palec i wszystko dokładnie docisnąć. Ponownie rozpłaszczamy nacięcia. Możemy na moment odłożyć kwiatek. Bierzemy zieloną kartkę oraz patyczek do szaszłyków. Umieszczamy go na jednym z rogów i oplatamy wokół niego zieloną kartkę. Na widoczny tu koniuszek nałożymy nieco kleju. Dociskamy do łodygi. Patyk można wyjąć. Odcinamy końcówki i na szerszym z końców robimy nacięcia. Jeśli się uda, to robimy 4 takie nacięcia. Dwa już są, trzecie nacięcie i czwarte. Rozchylamy papier i od wewnętrznej strony musimy posmarować je klejem. Jeśli tutaj napotkamy, że tak powiem, na dwie warstwy, to musimy je najpierw podkleić i dopiero nałożyć klej. Tu też klej, klej i jeszcze raz tutaj. Łodygę możemy już przymocować do kwiatka.
Możemy pomóc sobie poprzez włożenie palca w otwór. Będzie nam łatwiej. Polecam teraz po wykonaniu tej czynności pozostawienie łodygi do wyschnięcia, aby właśnie uniknąć przypadkowego odklejenia. Ja tutaj za bardzo nie mam na to czasu, bo chcę Wam pokazać, co jeszcze trzeba zrobić dalej, ale jeśli tymczasem dysponujecie, to radzę pozostawić to tak, jak jest. I uwaga, kiedy już nam klej wyschnie, to zginamy papierową łodygę. Ja muszę zrobić to ostrożnie, żeby się nie zniszczyła. Jak widzicie, żonkil wel narcyz już jest gotowy. Mogę dołożyć go do pozostałych kwiatków i naprawdę wszystkie prezentują się ślicznie. Sprzątam. Jak widzicie, kwiatki prezentują się naprawdę pięknie. Możemy zrobić z nich nie tylko bukiet, ale i wykorzystać do stworzenia prac przestrzennych. Kilka ciekawych inspiracji z wykorzystaniem żonkili już wkrótce będziecie mogli znaleźć na moim blogu lubietworzyć.pl. Kolejne filmiki już niebawem, a jeśli chcecie, by pojawiały się one tutaj częściej, to koniecznie dajcie mi o tym znać w komentarzu i poprzez subskrypcję. Będzie to dla mnie dodatkowa motywacja. A ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!